W Polsce w 2020 roku zanotowano najwięcej zgonów od czasu II wojny światowej. Od początku pandemii do 13 grudnia liczba zgonów wzrosła o 59 tysięcy w porównaniu z poprzednimi dwoma latami. Prezydent Andrzej Duda nagrał piosenkę poświęconą medykom walczącym z COVID-19. W refrenie rapował: Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Postanowiliśmy sprawdzić, jak wygląda ta walka.
Pani doktor, pogotowie z tej strony. No my musimy mieć odmowę przyjęcia. No ale dlaczego pani tak z nami rozmawia? No, rozłączyła się niestety.
Zamknęli wam drzwi przed nosem.
Moja wspaniała synowa.
Niech pani nie płacze. Spokojnie.
Poprosimy o korytarz życia. Gdzie się tu ładujesz tym dostawczakiem? My panią oczywiście zabierzemy, bo pani po prostu u was by za chwilę umarła. Interwencja do DPS-u w rejonie.
A co my mamy wpisane w wezwanie?
COVID dodatni, 79 saturacja.
Jak COVID dodatni, to przynajmniej taki plus, że jak zawieziemy panią do jakiegoś szpitala jednoimiennego, to może nie będziemy czekali milion godzin, nie? Tu, tu chyba. Tu, Michu.
Tutaj?
No.
Ale miał wyjść ktoś do nas. Oni dzwonili.
To może windą jadą. Tutaj zawsze ochroniarz przychodzi i prowadzi.
Hop, hop. Dzień dobry wieczór. Halo? Dobry, pogotowie. Czy pani ma Parkinsona? Nie wiem. Dobry wieczór pani, pogotowie ratunkowe. No bo teraz albo pani jest z Parkinsonem, albo pani jest w stanie padaczkowym. 39,6? Jest. Od kiedy tak drży?
A ty tak żyję, jak przyszłam, to zobaczyłam.
2 litry tlenu?
Słucham?
83 saturacji 2 litry tlenu. Nie uważa pani, że to mało?
Tak, mam sprzęt, proszę pani. Jak mało, to nie jest sprzęt.
Ale ja się pytam, czy to jest maksymalny przepływ tlenu na tym
Więcej nie da się?
Ja nie wiem, proszę pani, to jest maksymalne przepływ tlenu.
koncentratorze. No to
Ja podłączyłam tak, jak uważałam. Proszę mnie nie uczyć tutaj, bo ja
No i...
ale ja pani nie uczę, tylko...
pracuję w zawodzie od 36 lat.
Ale ja pani nie uczę, tylko pytam.
Chyba nie zauważyłam.
Ale ja pani nie uczę, tylko pytam, czy uważa pani, że przy 83 saturacji 2 litry tlenu to jest wystarczająca dawka, jaką powinno się podać pacjentowi.
Dzień dobry. Witam, Michał Drożdż, ratownik medyczny. Proszę pani, jakby pani mogła powiedzieć, na co się pani leczy, oprócz nadciśnienia i niewydolności krążenia, no bo to widzimy po lekach.
Jesteśmy izolatorem. Dostaliśmy z DPS-u, bo pani przyjechała do nas piątego.
No, proszę pani, to ja jeszcze raz powtórzę pytanie. Na co się leczy pacjentka, proszę pani?
My nie pytamy, czy jesteście izolatorem, tylko chcielibyśmy wiedzieć, jakie choroby ma pani.
Zaraz przyniesiemy pani kartę, dobrze?
Ech, cukier mierzyliście? Czemuż to? Czy pani doktor wczoraj osłuchiwała pacjentkę?
Ja nie wiem, bo ja wczoraj nie byłam.
No dobrze, to co wiemy o wczorajszym badaniu?
Dobrze, a jest w takim razie jakaś dokumentacja z wczorajszej wizyty pani doktor?
Spróbujmy teraz zmierzyć, wiesz, bo ona się przegrzała ze stanu padaczkowego po prostu.
38,8.
Od razu spadło. Koszmar z ulicy Wiązy.
To mogę panią poprosić?
Słucham?
Pani może panią poprosić?
Nie, nie może pani poprosić.
Państwo widzicie, że my właśnie przerwaliśmy atak padaczki i pani się jakieś nazwiska pyta, pani się dobrze czuje w ogóle? Pani się dobrze czuje?
Proszę pana, proszę w taki sposób się do mnie nie odzywać, bo sobie tylko krzywdę.
No ja nie wiem. A w jaki sposób, proszę pani? Ja czym ja panią obrażam?
No więc nie rozumiem.
No to ja pani nie rozumiem. Bo państwo wezwaliście nas, nie wiecie, na co pacjentka się leczy, nie wiecie, jakie są konkluzje z wizyt lekarskich.
Proszę pana,
No po prostu nic o pacjentce nie wiecie. Daje się państwo 2 litry tlenu przy 80 saturacji.
Czy uważa pani, że to jest zgodne z najnowszą wiedzą medyczną i czy to jest dobre dla pacjentki?
Okej.
Nie pytam, czy jest pani brak słów, pytam pani, ale ja nikogo nie
Pani nie przesłuchuje tu nikogo w tej chwili.
nie,
przesłuchuję.
70.
zostajemy egzaminowani po prostu.
Zeszło pani zabiera pacjenta i pani nie dyskutuje w ogóle.
Ja się pytam, czy uważa... Pytam się pani, czy pani uważa, że to jest w porządku.
Proszę państwa, na co się leczy pacjentka?
Proszę panią, pani
W tej chwili
Proste jest pytanie.
egzaminuje.
pani mi powie w tej chwili numer własny, jaki macie numer?
I jest to po prostu naprawdę przykre. Przykre.
Ale to już jest podane, niech pan się już tak wie, pan nie pan nie.
Naprawdę.
To jest stan padaczkowy i państwo po godzinie wzywacie karetkę do stanu padaczkowego.
A co przez godzinę robiliście? Wy na stan padaczkowy patrzyliście, to jest normalne? Nie, no w ogóle nie, aha, oczywiście, że nie, no nie, no w ogóle. Teraz się okaże, że nie ma stanu trwałego. My panią oczywiście zabierzemy, bo pani po prostu u was by za chwilę umarła. Czy jest jakiś podkład, którym możemy zabrać pacjentkę, czy mamy sami sobie radzić? Dobrze.
I co, mamy kot, czy nie?
Nie ma.
Nie ma kota?
Nie ma.
Dobra, 3, 4.
4. Opa. Okej. Także W0132, oddział Mokotów Wierzbno. Moje nazwisko Drożdż, Michał D-R-O-Z-D-Z. Tylko niech pan Dróżdż nie pisze, bo mnie to bardzo denerwuje. Do widzenia. Dobra. Mega. Dobra.
Ogólnie pani jedzie na Wołoską. Jak nie będziemy dzwonili, to znaczy, że tam została.
Dobra, to ja poinformuję właścicielkę do domu.
Dobrze, dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Się patrzy na coś takiego i słyszeliście, ten jeden lekarz, który przyszedł wczoraj do tego DPS-u, miał do przebadania 90 pacjentów. Drży babcia ponad godzinę, a myślę, że to była ściema, że tylko godzinę, bo widać było, jak, że tak powiem, zeznania się szybko zmieniają i mgliście zeznają. W związku z tym generalnie jak...
Zeznania się zmieniały w zależności od tego, co zaczynaliśmy mówić. To nagle okazywało się, że w sumie to nie, to nie tak.
Tak jest.
W sumie to nie, to w ogóle to... W sumie to pani jeszcze wczoraj była zdrowa i nic jej nie było.
Tak jest, jutro jeszcze będzie tańczyła na balu.
Tak,
Ale prawda jest taka, że
jeszcze na Sylwestra pójdzie.
im więcej zauważycie patologii w takim procesie, tym szybciej będziecie pytani o nazwiska, tym szybciej będziecie pytani o numer zespołu.
Ja sobie zmiksuję, dziękuję, dziękuję. Tak, kawa to podstawa tej pracy. Bez kawy ani rusz.
Słuchajcie, jeszcze raz was zapytam o to.
Że? Mamy coś.
Dobra, idę.
Sorry. Cóż tym razem? Słuchajcie, no do przebierania. Będziemy się przebierać, bo to jest, mieli mieszkanie w kwarantannie. Babcia upadła i ma uraz jakiś, ale jest w miejscu, gdzie kontakt z koronawirusem jest, więc tu musimy już stosować środki ochrony indywidualnej. No, w takiej małej karetce przebieranie się nie jest łatwe. W zimę jest o tyle fajnie, że w tym cieplej. Tak, wiesz, gdybyśmy jeździli do wszystkiego na sygnale, to miasto by zwariowało po prostu, a kierowca by obuchł, tak jest.
To by kierowca do obu.
Możecie mi pomóc, bo ja jestem sama.
Tak, no my panią zniesiemy do karetki.
Jestem sama.
Zabierzemy panią do szpitala.
No nie wiem, czy zostanę w tym szpitalu.
No my panią zostawiamy w tym szpitalu. W szpitalu lekarz panią obejrzy, oceni, zrobi badania.
Jedziemy do szpitala na ulicy Czerwonego Krzyża, Ruch Rozbrat, czyli szpital Solec. Jedziemy na sygnale, dlatego że kierowca w tym stroju jest bardzo ograniczony, jeśli chodzi o widoczność, ruchy głową, więc chcemy, żeby samochody jak najbardziej ułatwiały nam transport.
No taki ćwok idzie i jeszcze proszę ciebie jest, widzi jaka sytuacja, a swoje mówi. No ja nie rozumiem tych ludzi w ogóle.
No niestety ludzie nie są skorzy do współpracy.
Co oni... Nie, absolutnie.
Jeszcze ta nienawiść do nas, wiesz, oskarżanie, że jesteśmy w jakichś zmowach, że my udajemy, że ten wirus w ogóle jest.
Tak.
No, co zrobić? Takie czasy nastały.
Musi się pani troszkę uspokoić, bo taki stres też nie robi dobrze na zdrowie.
Ale jak to zrobić? Jak pani umiera mąż?
No ja rozumiem, że to jest ciężka sytuacja, ale musi pani teraz trochę o siebie zadbać.
Ja się bałam, że ja dzisiaj w nocy było mi bardzo ciężko dzisiaj.
Pacjentka do wymazu i na pewno niestety nie.
Wyniku.
Dziś miała mieć, ale się nie doczekała.
Jak ja tam sobie dam radę w tym szpitalu.
Przecież w szpitalu są pielęgniarki, ratownicy, lekarze. Będzie mogła pani wszystkich poprosić o pomoc.
Czyli mam odesłać? Dobrze. Dobrze. Nie chcę przyjąć szpital covidowy, nie tutaj.
To ja muszę mieć odmowę na piśmie. Szpital covidowy może przyjąć tylko pacjentów z wymazem pozytywnym na obecność koronawirusa. Czy może mi pan dać ten telefon, to ja... Halo? Pani doktor, pogotowie ratunkowe z tej strony. Pani doktor, pogotowie z tej strony. No my musimy mieć odmowę przyjęcia. Ale my nie mamy pacjenta covidowego, bez wymazu nie możemy uznać. No ale to nie jest jakby istotne. W szpitalu covidowym nie przyjmą nam pacjenta bez wymazu koronawirusa. No ale dlaczego pani tak z nami rozmawia? No przecież to jest niekulturalne z pani strony. Ale proszę tak z nami nie rozmawiać. My mamy pacjentkę z urazem. No, rozłączyła się niestety.
Ja chyba wam nie jestem potrzebny.
Nie, nie, dzięki.
Sorry.
Tylko nie bardzo rozumiemy, no bo to jest działanie nieproceduralne. Ja wiem, że to jakby nie twoja wina, co nie, no ale nie mam komu tego powiedzieć nawet, prawda? To mówię do ciebie. <laughs> Przecież mogą zrobić wymaz, mają antygen. I tak powinni zrobić. Witamy ponownie, jesteśmy w szpitalu na Solcu. Pani doktor kazała tutaj triażystom przed szpitalem nie wpuszczać nas do szpitala. Twierdzi, że wymazu nie musi robić, skoro pacjentka jest z kwarantanny bez wymazu, ma jechać do szpitala covidowego. To generalnie rozmowa nieproceduralna, kompletne bzdury z drugiej strony słyszę i nie jestem w stanie pani nic wytłumaczyć. Czy nas gdzieś prześlecie, czy dzwonicie do pani doktor, bo oczywiście odmowy ona również nie przyjdzie podpisać.
Zamknęli wam drzwi przed nosem?
Prawie.
Nie chcę otworzyć.
No wiesz, tu nie ma drzwi, a jak wjedziemy z rozpędem, no to wjedziemy razem z drzwiami, no ale problem w tym, że nikt nie chce tutaj pacjentce pomóc.
Dobra, ja dzwonię do pani doktor, ale znając życie, to usłyszę parę ciepłych słów. Dzwonię.
01, dziękujemy za pomoc, przynajmniej wymazu się doczekamy.
Także jeździcie jak Boże dzieci we mgle. Byle tylko się pacjenta pozbyć.
Ale to jest, pani doktor, przecież to jest SOR. Przecież na SOR-ze ma być diagnostyka i dalszy transport do odpowiednich szpitali.
On jest chyba chory na umyśle.
A dlaczego? A jak to pani zdaniem?
Ortopedię i covidową na Wołoskiej i na tym.
Ale tam nie przyjmują pacjenta bez pozytywnego wyniku.
Zróbcie w drive-thru. Trzeba myśleć trochę.
Aha, w drive-thru mamy zrobić. Drive-thru. Ja myślę, że pani doktor sama jest tak trochę drive-thru.
Jakaś abstrakcja totalna.
Psychologia typowa.
Jeśli będzie pozytywny, to co robimy?
Jedziemy do innego szpitala.
Pogotowie generalnie jest złe. Jest bardzo złe, dlatego że przywozi pacjentów. Pacjenci są źli, ale pogotowie jest jeszcze gorsze.
Ja mam z kontaktu z wami zupełnie dobre zdanie.
O nas?
Tak.
No to bardzo jest nam miło. Ujemny ma pani wynik.
To znaczy nie mam koronawirusa.
Nie.
To znaczy oni przyjdą jeszcze i o czym nas poinformują?
O tym, że nie przyjmują z innego powodu niż COVID. <laughs> Po prostu. Pacjentka dostała leki przeciwbólowe, więc już nie cierpi. Mamy nadzieję, że na Lindleya nie będzie problemów. Kolejny szpital. Kolejny szpital.
Gdzie jedziemy?
Szpital na ulicy Lindleya, proszę pani.
Trzeba będzie czekać na sorze, czy nie?
No my panią zostawimy na sorze i tam przyjdzie lekarz ortopeda i się panią zajmie. Ale nie wiem, ile będzie musiała pani czekać.
Słyszałeś, Krzysiu, że mają obcinać nam finansowanie naszego wspaniałego pogotowia? Mniej więcej 8-10% ma być mniejsze finansowanie w przyszłym roku.
Ale z jakiego tytułu?
Nie mam pojęcia, pewnie finanse państwa są w ruinie. Skoro jesteś bohaterem, no to za mniejsze pieniądze też powinieneś robić. Poprosimy o korytarz życia, dziękujemy.
Będzie pani wymiotować?
Panią na wymioty bierze?
Mhm.
Za dużo jeździmy z panią po prostu, dlatego.
O!
13:11.
Teraz w dobie pandemii czasami się z tej karetki faktycznie przez 24 godziny nie wysiada. Wtedy końcówka no już jest taka na granicy wydolności.
Średnia pensja ratowników medycznych wynosi 2632 zł netto. Co czwarty ratownik zarabia mniej niż 2132 zł netto miesięcznie. Chcąc zarabiać więcej, ratownicy od lat pracują ponad siły.
Jeżeli pada decyzja, że osoby z pierwszej linii frontu mają mieć jakiś dodatek, mają mieć jakoś inaczej rozliczaną pensję, to dziwię się, że w jednym i tym samym zespole, który robi to samo, jedni są objęci tego typu dodatkiem, a drudzy już nie.
To powinni być wszyscy.
To oczywiście wprowadza...
Nie powinno być wyjątku.
Rząd wypłacił medykom walczącym z koronawirusem dodatek covidowy w wysokości 100% uposażenia. Dodatek nie objął jednak kierowców karetek.
Od zawsze próbuje się dzielić środowiska medyczne, żeby nie było jedności, łatwiej się zarządza ludźmi, łatwiej...
Tak, wtedy jest łatwiej sterować tam z tego siedziska, które oni mają.
Jak to... Jesteśmy jednym zespołem, wszyscy ryzykujemy więcej w tym czasie, wszyscy więcej pracujemy, wszystkich obciąża sytuacja bardziej niż normalnie, tak samo ciebie, czy jesteś kierowca medyczny, czy niemedyczny.
No dokładnie, no.
W 2020 roku ratownicy medyczni zostali postawieni w zupełnie nowej dla siebie sytuacji. W walce z koronawirusem znaleźli się na pierwszej linii frontu. W szczycie pandemii zdecydowana większość zgłoszeń dotyczyła osób zakażonych wirusem. Polski system ochrony zdrowia nie był na to przygotowany.
Zuzi, kroplówę do tego małego plecaka musimy dołożyć.
Naprawiłam termometr. Możesz być ze mnie dumny, kierowniku.
O, jak tyś to zrobiła?
O! Aha, magiczne rączki. Magiczne paluszki.
I co, teraz będzie zawsze 36,6 mierzył? To fajny.
Nie. Michelle.
<laughs> To mi się podoba.
Michelle, śmieszku.
Słyszałaś o tej kroplówie?
Nie. Udaję, że nie słyszę.
Rozumiem. I bardzo dobrze. Jakieś, nie wiem, wymioty.
No ja tytuł. Mam czasami takie dyżury, kiedy pojadę do jakiegoś pacjenta i wydarzy się coś takiego niecodziennego. Ludzie bardzo różnie reagują, są to czasami bardzo skrajne emocje. Niektórzy się śmieją, a za chwilę zaczynają płakać, a z kolei inni w momencie, gdy umiera im ktoś bliski, to jakby totalnie tego do siebie nie dopuszczają, a z kolei zaczynają nam dziękować, że w ogóle przyjechaliśmy, że cokolwiek dla nich zrobiliśmy. Dzisiaj na przykład miałam taki przypadek w pracy, że pani powiedziała mi, że bardzo by jej pomogła rozmowa ze mną, jakaś taka dłuższa i to jest takie bardzo miłe i bardzo budujące.
Zdarza wam się płakać na dyżurach?
Staram się osobiście nie robić tego przy pacjentach, bo po prostu uważam, że jest to nieprofesjonalne i nie chciałabym, żeby rodzina pacjenta bądź sam pacjent odebrał mnie jako osobę, która nie umie oddzielić emocji od pracy, ale zdarzyło mi się wrócić po wyjeździe na stację, zadzwonić do mamy bądź do przyjaciółki i po prostu rozpłakać się w telefon, a czasami po prostu jest mi zwyczajnie przykro. Miałam taką nadzieję, że może jednak uda się kogoś uratować, a nie ma tak naprawdę na to żadnej szansy i to jest taka bezsilność.
Słuchaj, jestem w tym cholernym DPS-ie tu na Mechofera. Ta pani była pozytywna, ale 30 listopada do tej pory nikt się nie pofatygował.
No.
Ja taką pacjentkę mam teraz zawieźć. Bo test pozytywny jest, ale to jest sprzed 11 dni. Dramat po prostu, powiem ci szczerze, dramat.
No jak to się tak, wiesz, we własny, naturalny sposób nie wyhamuje i ten, to się nic nie zmieni. To tylko będziemy cierpieli my, ci zwykli robole, którzy są na pierwszej linii frontu.
Tobie jeszcze odmówili prawa do bycia na pierwszej linii. Ty jesteś na pierwszej linii, ale nie jesteś na pierwszej linii, no.
Znaczy jestem, ale jestem nieopłacany.
Patrz jak to.
Ja jestem właśnie ciekaw, kto to takie, wiesz, sobie podejmuje takie frywolne decyzje. No to nie nazywajmy się jakąś tam demokracją, no to
No wiesz, władza jest przede wszystkim dla siebie samych.
Jak powiedział na Twitterze Andrzej Duda, jego rozmowa z ekspertami w sprawie szczepionek ma być wkrótce dostępna na kanale internetowym Kancelarii Prezydenta.
Włączamy sygnały, dlatego że czas dotarcia przy tych korkach będzie po prostu zdecydowanie zbyt długi. Prawa wolna. Uważaj, bo ci zapieprzają. To baran.
I taka trudność w oddychaniu, trudność w rozmowie. Konsultowałam to z psychiatrą. On to zmienił na takie. Dała mi antydepresyjne.
W przypadku silnego lęku.
A, rozumiem. No hydroksyzyny więcej pani nie damy, a mnie martwi troszeczkę pani stan psychiczny, bo pani taka mocno jest zmartwiona.
Usiądzie sobie pani na łóżeczku. Czytam. Kaptopril, hydroksyzyna.
Nitrendypina, Trittico. Czy pani się czymś denerwuje w ostatnich dniach?
Pani internistka powiedziała, że to jest maskowana depresja. Nic mi nie grozi.
Z punktu widzenia parametrów, które jesteśmy w stanie zmierzyć, tak jak się na tym znamy, no to nie wygląda na to, żeby pani coś groziło.
Tak jak już wcześniej powiedziałam, pani się musi sama troszkę ze sobą uspokoić.
Coś, co by mnie uspokoiło w ogóle.
Położyć się na łóżeczku, odpocząć. Położy się pani, odpocznie sobie pani, zaparzy sobie pani meliskę, jakieś ciasteczko, włączy sobie pani jakiś film, który pani lubi, żeby się pani mogła zrelaksować. Albo wziąć sobie jakąś kąpiel taką relaksującą. Ma pani wannę w domu? No to do wanny się położyć.
Nie, no prysznic.
No to jak woli pani prysznic, to prysznic. Po prostu zrobić coś dla siebie i troszkę się uspokoić, tak?
Dobrze.
No.
To może jednak ja powinnam z panią porozmawiać.
Może tak.
Dziękuję, do widzenia. Czasami rozmowa więcej daje niż leki.
Michał, no to minął nam ten wspólny dyżur 24 godziny. Jakieś słowo podsumowania.
Przeżyliśmy. Tak, no żyjemy. <laughs> Myślę bardzo dobrze.
Właśnie, to jest najważniejsze, nie?
Myślę, że powinieneś siebie też pokazać do kamery, jak wyglądasz, bo
Tak, tak. Nie, nie, nie jest dobrze, szczerze mówiąc.
tak.
<laughs>
Także ja oczywiście nie lepiej.
Czy uważasz, że w Polsce te liczby zgonów i ci ludzie, czy część ludzi, która umarła przez COVID, mogła nie umrzeć, gdyby system funkcjonował lepiej?
Myślę, że tak. Gdyby system opieki zdrowotnej w Polsce był wydolniejszy, to podczas całej pandemii w Polsce moglibyśmy uniknąć tylu zgonów pacjentów, które niestety się dokonały i niekoniecznie było to wynikiem zakażenia koronawirusem.
Kiedy ten moment nadszedł, no to w zasadzie bezrefleksyjnie byliśmy czasami linczowani, podczas kiedy dawno już wiele środowisk mówiło, że no tak właśnie będzie, gdyby się coś wydarzyło, ala większe zachorowania z powodu jakiejś choroby. My na to nie jesteśmy przygotowani ze względu po prostu na brak miejsc dla pacjentów. Mam pretensje do tego, że sami sobie wywołaliśmy schizofrenię. Bo z jednej strony wymagaliśmy od ludzi, aby przestrzegali bardzo surowe restrykcje, aby nie buntowali się ze względu na bankructwa, aby nosili maseczki. Nie mi oceniać logikę tych działań, wydaje mi się, że część z nich rzeczywiście była potrzebna, co pokazują obecne czasy, no ale z drugiej strony wydawałoby się, że taki obywatel poświęcający się w takiej sytuacji chciałby też widzieć poświęcenie państwa, takie prawdziwe poświęcenie organizacyjne. No a my się zajmowaliśmy w zasadzie <laughs> gaszeniem pożaru.